Dzień dobry wszystkim, witam z Parku Karola w Bukareszcie. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć w tym filmie, ponieważ robiłem wiele różnych odcinków i wypowiadałem się na temat tego miasta Bukareszt. Ostatnio trochę z tej negatywnej strony i myślę, że warto to jakoś tak trochę podsumować w tym filmie i coś więcej powiedzieć. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to Was zapraszam na dzisiejszy odcinek. I będę sobie spacerował w tym parku. Mam nadzieję, mam nadzieję, powtarzam, że dzisiaj nic mnie tutaj już nie będzie rozpraszało, jak będę nagrywał. Że nie będzie deszczu, że nie będzie gościa z dmuchawą albo z teksańską piłą mechaniczną i że będzie po prostu <laughs> normalna możliwość robienia tego filmu. Ale zobaczymy, zobaczymy, bo jeśli chodzi o ten park, to może się wszystko zdarzyć. W moich filmach opowiadałem o tym mieście z dobrej strony czasami też, czasami też się tak zdarzało, <laughs> uwierzcie mi. I zawsze mówiłem, że Bukareszt jest takim miastem możliwości. I to dla Rumunów, przede wszystkim dla Rumunów. Ja e, muszę wam powiedzieć, że większość jakichś ludzi, którzy mieszkają na wsi, tam z tej wioski, z której pochodzi Anna, czy z tych okolicznych wiosek, czy nawet z Buzo, które jest, mm, mał, no może nie jest jakimś małym miasteczkiem, ale e, nie ma tam takich możliwości, słuchajcie, jak, jakie oferuje właśnie Bukareszt. I wiele ludzi, ja mówię, że e, wszyscy ci ludzie z tych, <laughs> z tych wiosek, to, to oni przyjeżdżają właśnie do Bukaresztu za pracą. Przyjeżdżają za pracą i mają tutaj możliwości. To już niezależnie gdzie pracują, czy jest to praca w sklepie, czy jest to praca, nie wiem, jako kierowca, czy cokolwiek by nie robili w tym mieście, to mają po prostu większe możliwości niż w tych małych miejscowościach, z których pochodzą. I później wszyscy na weekend wyjeżdżają na te wioski. <laughs> Ja się śmieję, myśmy też jeździli, ja nie, nie śmieję się z Rumunów, broń Boże. My też jeździmy i przywozimy w słoikach, jak się to mówi, jedzenie ze wsi, tak? Także Bukareszt to jest taki odpowiednik takiej Warszawy, zawsze bym to powiedział. Tu jest stolica, Warszawa jest stolicą i nie ma takich ludzi w Bukareszcie, którzy by mieszkali tutaj od urodzenia. Znaczy są pewnie, ja nie mówię, że w ogóle ich nie ma, ale jest, są w jakiejś tam znacznej naprawdę mniejszości. Wszyscy, y, którzy są w tym mieście, są to ludzie przyjezdni. Nie są to jacyś ludzie, którzy by tutaj mieszkali z jakiegoś pokolenia na pokolenie. Tak jak mówię, pewnie się <laughs> zdarzają takie osoby, ale jest ich naprawdę bardzo mało. Wiele ludzi, młodych ludzi przede wszystkim, tak jak nawet z tego Buzo, gdzie tam moja Anna spędzała większość swojego życia, Mieszkała na wsi, ale do Buzău dojeżdżała do szkoły, do szkoły, do liceum. No, spędziła tam większość, większość naprawdę swojego życia i później przed nią otwarły się możliwości i przyjechała do Bukaresztu. Dla niej to było coś. Dla niej to było coś, wyzwanie duże, duża zmiana w życiu, tak jak mi opowiadała, że musi, jak tutaj przyjechała po prostu do tego miasta. Wszystko było inaczej i przy-, nie tylko Anna, nie tylko Anna, bo jej siostra przyjechała też również do Bukaresztu i jest, jest tutaj, mieszka, wynajmuje też mieszkanie. Anna ma jeszcze najmłodszą siostrę, która skończyła właśnie osiemnaście lat i jej najmłodsza siostra też ma w planie przyjechać do tego miasta, bo po pierwsze z, z okolic tego Buzău ma najbliżej, więc tutaj przyjedzie raczej na studia też, żeby studiować. Nie sądzę, żeby się wybrała gdzieś tam do Kluż czy coś po przeciwnej stronie kraju, ponieważ miałaby też daleko, jeśli chodzi o podróże do domu rodzinnego. Dlatego na pewno dla niej oczywistym wyborem będzie też również miasto Bukareszt. I jeszcze taki rzut okiem na ten park Karola. Ja już kiedyś go filmowałem. Tutaj przejdę się koło tego jeziorka takiego, też wam jeszcze za chwilę pokażę. I co? Kontynuuję dalej moją wypowiedź, ponieważ na razie skupiłem się, chciałem tak, wiecie co, powiedzieć troszkę <laughs> pozytywnie, zacząć pozytywnie ten film. Naprawdę. A teraz może coś powiem z tej trochę negatywnej strony, tak? Bo okej, tak jak wspomniałem, że Bukareszt jest miastem możliwości i to jest prawda. To jest prawda i tego się nigdy nie wyprę. Zawsze będę powtarzał. Poza tym, dobra, powiedzmy jeszcze o paru plusach, <laughs> jeśli chodzi o, o to miasto. Na przykład podoba mi się, jeśli chodzi o Bukareszt, takie miejsca jak ten park, jak ten park, w którym jestem. Tych parków jest więcej i naprawdę imponują mi takie parki, jeśli chodzi o Bukareszt. Są duże, jak widzicie, spaceruję sobie tutaj naprawdę no, jak lord jakiś <laughs> na, na dziedzińcu zamku, tak? Chociaż zamku tutaj nie ma. I fajnie jest po prostu mieć takie miejsca, jeśli chodzi o miasto, żeby się gdzieś wybrać właśnie na spacer i mieć też jakieś aktywności. Dużo ludzi tutaj sobie biega, także, e, także tak to, słuchajcie, wygląda. Jeszcze podejdę do tego jeziorka, żeby wam je pokazać. Pływają sobie tam kaczki. Podejdę tak bliżej, e, i obrócę się z kamerą, żebyście mogli zobaczyć. Poczekajcie, już jestem. Dobra, obracam się z kamerą. Takie jeziorko za mną. Ono jest też po drugiej stronie. No i Ja idę tam po, do góry, do góry, pójdę schodami i tam będę sobie spacerował dalej. Także to są takie rzeczy, które wam mówię szczerze. Zawsze mówię szczerze to, co myślę. W moich filmach opowiadam tak, jak jest. Niczego nie chcę koloryzować, zawsze to powtarzałem i opowiadam wam o moich doświadczeniach, przeżyciach i różnych opiniach związanych z Rumunią i między innymi również z Bukaresztem. Jeżeli chodzi właśnie jeszcze o to miasto, zacznijmy teraz opowiadać od tej takiej negatywnej strony. Co mi się tutaj najbardziej nie podoba? Najbardziej mi się nie podoba to, że to miasto jest cholernie brudne. Jest tak brudnym miastem. Naprawdę tu jest śmieć na śmieciu. <laughs> Śmieć na śmieciu. Ja już robiłem taki kiedyś film. Był on zatytułowany Bukareszt najbrudniejszą stolicą Europy. Wypowiedziałem się, okej, powiedziałem, że być może nie jest to najbrudniejsza stolica Europy, że są brudniejsze jakieś miasta, stolice, jeśli chodzi o całą Europę. Może Bukareszt nie jest najgorszy, może nie jest najgorszy, ale jest na pewno jakimś top pięć albo top trzy najbrudniejszych właśnie miast, miast, najbrudniejszych stolic, jeśli chodzi o Europę. I to, to są moje odczucia, to są moje odczucia. Robiłem film, chodziłem z kamerą, pokazywałem, gdzie są śmieci w mojej e, okolicy, w której mieszkam. Byłem w parku, byłem w Piazza Unirii i było tam naprawdę zaśmiecone. Czy, jak jest na przykład w tym parku, <laughs> w którym idę, coś tam pływa w rzece, jakaś siatka, worek foliowy. Okej, ten park jeszcze nie jest najgorszy. Nie mogę powiedzieć, ten park jeszcze nie jest najgorszy, nie, nie widzę tutaj na razie jakichś śmieciów, ale gdzieś tam idąc pewnie dalej, może coś się akurat przytrafi, tak? To nie jest tak, że ja chcę chodzić i wytykać też wszędzie, gdzie leży jakiś papierek, gdzie leży coś, <laughs> bo to też nie na tym rzecz polega. Widzę tam też jest pani, nie wiem, może odwrócę kamerę, to wam pokażę. Tam daleko widać będzie panią, która zamiata i sprząta. Sprząta pani. E, tutaj leży też przede mną gdzieś worek taki duży na śmieci, także ona pewnie będzie to tam wyrzucała. A ja idę teraz po schodach. Muszę uważać, tam gdzieś gra muzyka w tle, żeby jakoś YouTube jej nie wyłapał, ale myślę, że powinno być ok. Jestem dosyć daleko, tam gdzieś, nie wiem, pewnie nie będzie to teraz widać, są ludzie, robią sobie jakiś trening <laughs> i robią to właśnie przy muzyce. Dlatego tak to wygląda i tak jak mówię, to nie jest tak, że ja się chcę skupiać tylko i wyłącznie na tym, jak jest brudno, tak, w tym mieście, ale naprawdę mnie to tak irytuje. Strasznie, strasznie jestem poirytowany, jeśli chodzi o to, jak Bukareszt jest zaśmiecony i im więcej przebywam w tym mieście, im więcej tutaj egzystuję, to tym bardziej to dostrzegam. Tym bardziej W różnych miejscach, gdziekolwiek się nie pojawię, to zawsze jest ten sam problem, jeśli chodzi o te śmieci właśnie w tym mieście. Podejdę tutaj jeszcze bliżej, chcę wam pokazać, jaki płonie ogień pod tym pomnikiem. Zobaczcie chwilę. I okej, idę teraz dalej i przejdę się może teraz w tamtą stronę. Zobaczymy. Miałem też przyjemność sprzątać to miasto. <laughs> Miałem taką okazję, miałem taką możliwość. Zorganizowałem taką akcję sprzątania parku Bukareszt. Był film z tego wydarzenia, jest opublikowany na YouTubie, jak coś to go oglądajcie. Zapraszam. Były ze mną wspaniałe osoby, które wzięły udział w tej akcji. Była Agnieszka z Mikołajem, była moja przyjaciółka Marta. Także e, zrobiliśmy też coś na plus, jeśli chodzi właśnie o sprzątanie Bukaresztu, tak? Żeby po prostu zachęcić ludzi. To był taki filmek edukacyjny, żeby zachęcić ludzi do tego, żeby sprzątali, albo przynajmniej, albo przynajmniej co? Albo przynajmniej nie śmiecili, tak? Jeśli chodzi właśnie o Bukareszt. I ja się przejdę, słuchajcie, może tędy w lewo teraz. Tak patrzyłem w tą kamerę i <laughs> nie wiedziałem, czy mnie dobrze widać, czy nie, bo tak się zaczęło robić ciemno. Ale teraz widzę, że jest ok, więc nie będę zatrzymywał i będę dalej do was kontynuował i opowiadał. Dlatego jeżeli chodzi właśnie o tą akcję sprzątania, to tak jak nawet było w tytule filmu, uważam, że osiągnęliśmy pewien rodzaj sukces i bardzo się cieszyłem z tego wydarzenia. Bardzo się cieszyłem, że udało mi się kogokolwiek namówić, że ktoś był chętny, żeby się podjąć takiego wyzwania. Bo to nie jest takie łatwe kogoś namówić, to nie jest takie łatwe, ale pomyślcie sobie, jaka może być moc, jaka może być siła drzemiąca w ludziach, jeżeli ty namówisz kogoś do czegoś, do zrobienia czegoś dobrego, pozytywnego i nawet jak namówicie jedną osobę, wystarczy jedną osobę. Wtedy ze mną wzięły udział trzy osoby, jeszcze był Mariusz, o którym opowiadałem, że znalazł trupa na ulicy i, i spóźnił się już na całą akcję sprzątania. Także no, też miał chłopak chęci, e, więc udało mi się tych osób kilka przekonać, tak? Udało mi się. I to nie jest ostatnia akcja sprzątania, którą zrobiliśmy w tym mieście. Pewnie zrobimy jeszcze. Kiedy, to nie wiem, bo to też wiecie, jak to jest. Każdy ma jakieś życie prywatne, są różne plany, każdy, każdy coś ma, każdy coś ma. Takie akcje sprzątania trzeba zrobić najlepiej w weekend, jak ktoś ma wolne, no i zgrać się jakoś, zgrać się jakoś. E, teraz wszystkie jakieś weekendy najbliższe mamy <laughs> za mną poplanowane i różne rzeczy będą się działy, różne wydarzenia. I akurat na taką akcję, żeby powtórzyć, nie mamy czasu, ale wszystko, wszystko przed nami, wszystko przed nami. Dobra, pokażę wam jeszcze troszkę parku. I tak właśnie sobie spaceruję tą alejką.
No i <laughs> kogo ja widzę? Kogo ja widzę? Znowu są panowie od tych szambiarki. Będą czyścili te tojtoje tak zwane, tak? Toalety przenośne. No oni tu zawsze chyba są. Zawsze, o każdej porze, kiedy bym nie przyszedł do parku Karola. Okej, ale jeśli chodzi o to, że Bukareszt jest brudny, to nie jest tylko i wyłącznie największy problem. Jest też miastem zakorkowanym. W Bukareszcie naprawdę ciężko się jeździ, ciężko się jeździ. Brakuje też miejsc do parkowania. Brakuje. Nie ma czasami gdzie zaparkować i to jest też e, <laughs> odzwierciedla to, jak kierowcy tutaj jeżdżą, ponieważ okej, ja mówiłem, że film o kierowcach kiedyś może zrobię, nie wiem kiedy, naprawdę. Ja tylko chodzę i obiecuję o tym filmie o kierowcach, ale tak jak mówię, to jest takie jakiś temat filmu, który mnie trochę przerasta, jak go zrobić, kiedy go zrobić, kiedy przede wszystkim. Będę chodził, nie wiem, mam chodzić z kamerą, jeździć. Ja, słuchajcie, nie jeżdżę po Bukareszcie samochodem. Unikam jeżdżenia autem w tym mieście. Unikam jak ognia. Jedynie na jakieś zakupy, jak muszę już po prostu pojechać po te zakupy i to w weekend, nie w tygodniu. W tygodniu to ja wolę tachać siaty z Lidla czy z jakiegoś innego sklepu i nieść to z najbliższego sklepu, który mam w obrębie naszego zamieszkania, ale jeżeli chodzi właśnie o jakieś takie zakupy, żeby gdzieś dalej pojechać do jakiegoś innego sklepu i robimy takie często w weekend za mną, no to wtedy się jedzie już samochodem. Najczęściej pod tymi sklepami są oczywiście parkingi i jest możliwość wtedy zaparkowania. Tylko że jak już wracamy, wracamy na tą naszą Calea Rahovei, to czasami trzeba takie kółka robić i, i szukać miejsca, żeby zostawić auto ponownie. Także nie jest to takie łatwe, jeśli chodzi o, o parkowanie w tym mieście. Jeszcze chciałem powiedzieć, że kierowcy, którzy parkują swoje samochody, Rumuni, którzy mieszkają w tym mieście, oni robią to byle gdzie, byle gdzie. Są takie nieraz naprawdę miejsca, że nie spodziewalibyście się, że ktoś może tak zaparkować. Na przejściu dla pieszych, no w różnych tam takich miejscach, że, że to się po prostu w głowie nie mieści. I <laughs> ja to tylko chodzę i, i się śmieję, jak widzę tak zaparkowane samochody, bo jest to dla mnie coś niepojętego. Coś niepojętego. To wygląda tak, że o, tutaj jest powiedzmy jakiś sklep, bo chcą sobie coś kupić. Jest droga wyjazdowa z Bukaresztu, tak jak jechaliśmy na przykład e, do Bułgarii, tak? Do Bułgarii? Do, do Bułgarii, czy no, w kierunku granicy z Bułgarią w każdym bądź razie. Droga taka wyjazdowa, szybkiego ruchu, a tam gdzieś był taki sklepik z tymi kowirgami, z takimi drożdżówkami.
Zatrzymał się kierowca jakiś, światła awaryjne, bo tutaj światła awaryjne to jest po prostu, to, to, to jest magia. To jest magia światła awaryjne, jeśli chodzi o Bukareszt. To znaczy, że jesteście niewidzialni. Jak macie światła awaryjne, one działają cuda. Działają cuda wtedy, bo to znaczy, że musicie tu stanąć. To znaczy, po prostu, to jest tak proste i logiczne. Nieważne gdzie, to jest środek jezdni, droga wyjazdowa z miasta, ale ktoś włączy te światła awaryjne i stoi sobie tam w kolejce po precelka, bo jemu się zachciało żreć i stoi tym y, samochodem i to jest normalne, to jest normalne. I mnie to tak denerwuje, to mnie tak denerwuje, jeśli chodzi też o tych kierowców. To miasto, tak jak mówię, jest zatłoczone, jest brudne, <laughs> także to są takie najważniejsze elementy, najważniejsze elementy tego miasta, które no zniechęcają, zniechęcają po prostu do mieszkania tutaj. I w ramach takiego przerywnika chciałem wam pokazać jeszcze alejkę, którą spaceruję w tym parku. O, tam ktoś sobie jeździ na rowerze, ktoś też idzie z pieskiem, także dobrze, bo <laughs> nie jestem też sam w tym parku, dobrze. Ja się nie izoluję od ludzi, wręcz przeciwnie, cieszę się, że ktoś tutaj też jest, że e, mogę też pokazać, jak ludzie na przykład spędzają taki czas w parku. O, to jak na przykład ta pani z pieskiem przede mną, który biegnie tutaj do mnie. Jaki słodki. <laughs> Dobra, a ja idę dalej. Robiłem ostatnio nawet live i opowiadałem na tym live'ie, to było w poniedziałek. Chcecie, to sobie też posłuchajcie, <laughs> gadałem tam naprawdę dosyć długo o różnych rzeczach, o Rumunii, ale między innymi też wypowiadałem się o Bukareszcie i powiedziałem, że nie chcę tutaj zostać na dłuższą metę, że nie wyobrażam sobie tutaj, nie wiem, siedzieć do emerytury, jeśli chodzi o Bukareszt na przykład, spędzić tu resztę mojego życia. Nie wyobrażam sobie, tak, i to jest prawda, ponieważ uważam, że są lepsze miejsca do życia, jeśli chodzi na przykład o Rumunię, inne miasta i dążę do tego, nie tylko ja, razem z Aną, ale więcej w tym wypadku wydaje mi się, że zależy ode mnie. O wszystkich jakichś szczegółach to was będę informował, jak będę miał już coś pewnego i będę wtedy robił jakieś filmy, update'y tak zwane z naszego życia na YouTubie, ale póki co i póki jeszcze czegoś nie zrobiłem, jakiegoś konkretnego kroku, na razie nie będę w tym temacie się wypowiadał, ale tak czy inaczej, jeżeli chodzi o Bukareszt, to jest przesądzone, że się wyprowadzimy z tego miasta. No i będzie to kwestia, podejrzewam, przyszłego roku. Gdyby coś się wydarzyło wcześniej, to na pewno wcześniej. I tak jak mówię, dowiecie się o tym na tym kanale. No i tak, decyzja została podjęta.
Po prostu, tak jak mówię, nie wyobrażamy sobie, żeby tutaj na dłuższą metę być, jeśli chodzi o to miasto. Myśleliśmy też z Aną, myśleliśmy na przykład o kredycie, żeby kupić mi-, mieszkanie w Bukareszcie, ale później jak sobie to przemyśleliśmy sytuację, przemyśleliśmy sobie, jak to wszystko wygląda. Po pierwsze, jakbyśmy kupili mieszkanie, jeśli chodzi o Bukareszt, to bylibyśmy, że tak powiem, trochę uwiązani z tym miastem. Anna mi powiedziała, ale ja mam koleżankę, przyjaciółkę, która jest w Kanadzie. E, Nikoleta, pozdrawiamy. Na pewno nie będzie oglądała, bo gadam po polsku, ona nie rozumie, ale tak czy inaczej miłe słowo warto powiedzieć. I <laughs> ona wyjechała do Kanady, bo tam mieszka ze swoim mężem. I co? I wynajmuje tutaj mieszkanie w Bukareszcie, które miała kupione przed kilkoma laty. I teoretycznie moglibyśmy zrobić tak samo, ale wiecie jak to jest. To trzeba by zlecić jakiejś agencji, e, albo co, prosić się rodziny, prosić się znajomych, bo ktoś się wyprowadzi, bo trzeba dać klucze, bo trzeba wynająć. E, to jest wszystko problem. Jest wszystko problem i na dłuższą metę, e, to nie jest też jakaś taka opłacalna inwestycja. E, branie w dużym kredycie mieszkania. Ja już nawet mówiłem właśnie, że w którymś tam filmie i teraz to powtórzę, że jeżeli chodzi właśnie o kredyt, to później trzeba go spłacać praktycznie dwukrotnie, praktycznie dwukrotnie. Po iluś tam latach spłacania, dwudziestu pięciu, trzydziestu, ja do sześćdziesiątego piątego roku życia mógłbym spłacać ten kredyt, także to <laughs> jest jeszcze perspektywa dwudziestu czterech lat przede mną, czyli bo mam czterdzieści jeden, także tyle bym musiał spłacać taki kredyt. No i wyszłoby to naprawdę bardzo dużo z jakimiś tam odsetkami, a poza tym wiecie jak to jest. Dzisiaj się ma pieniądze, jutro może ich nie być. Dzisiaj może być wystarczająco na ratę kredytu, jutro może nie być. Wszystko dzieje się tak, jest niepewne w tych czasach i zmienia się sytuacja. Dlatego jak ja to wszystko obserwuję i powiedziałem wtedy do Any, przemyślmy temat, nie ma sensu kupować mieszkania na kredyt. I Anna na początku była taka, nie wiem, zmieszana, jakby to powiedzieć, no miała wątpliwości jakieś, tak, bo odwiedziła też właśnie inną przyjaciółkę, która kupiła sobie piękne mieszkanie w Bukareszcie, gdzieś tam w sektorze czwartym chyba. No i była u niej i mówi, no ona, moja przyjaciółka ma tak ładnie i tak dalej. Ja mówię, no dobrze, ale widzisz, płaci raty kredytu i, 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 i ten wzięła ty, taki duży kredyt, żeby kupić to mieszkanie. I co teraz? I zobaczysz, że jeszcze będzie narzekała na ten kredyt. I minęły trzy miesiące, raty kredytu poszły jej o kilkaset lei do góry, bo kredyty zdrożały.
I teraz ma dylemat, co robić dalej. Jej mąż prawdopodobnie wyjedzie do Holandii ponownie, zastanawia się, wyjechać, nie wyjechać i już się zaczynają niepotrzebne kombinacje. Dlatego <laughs> wydaje mi się, że ja wiem, że to nie jest tak bardzo związane, jeśli chodzi o y, złe strony Bukaresztu, tym, jeśli ja opowiadam o kredytach i w ogóle, tak, to nie ma z tym jakoś większego związku, ale mm, ma to taki związek, że powiedzmy, kupując mieszkanie w tym mieście, jakoś musielibyśmy być jeszcze bardziej na to miasto skazane, niż nam się wydaje. I nawet kupując jakiś, yy, jakieś mieszkanie, to jak mówię, nie chcę, nie chciałem powtarzać tego <laughs> słowa ponownie, to yy, wiecie jak to jest. Jak się człowiek już wprowadzi, zacznie się tam urządzać, yy, to go będzie też poniekąd pewne rzeczy będą go cieszyć, a, że tu taki remont się zrobiło i tak dalej. Człowiek się wtedy przywiązuje do tego miejsca i wtedy to już w ogóle będzie ciężko, naprawdę bardzo ciężko myśleć o jakiejś zmianie, żeby się przeprowadzić też do innego miasta. A jeśli chodzi o wynajem, to ma to swoje plusy właśnie takie, że dziś mieszkamy w Bukareszcie, a jutro możemy jechać, nie wiem, do Timișoara, do Cluj-Napoca lub też gdziekolwiek indziej. Jak będę szukał, jestem na etapie szukania takiej pracy, żebym miał możliwość jeszcze większego wyboru, jeśli chodzi o mieszkanie w Rumunii, żeby było może nawet i możliwe przeprowadzenie się do jakiegoś miasteczka w górach. To by było po prostu coś pięknego, ale <laughs> czas pokaże, co będzie, jak będzie, wszystko się wyjaśni. I tak jak ja opowiadałem i mówiłem, że ten rok, który mamy teraz, dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci, to jest naprawdę przełomowy jakiś, który, mm, który jest, który trwa i który będzie następny. Na pewno to będzie taki duży przełom i myślę, że <laughs> będziecie niejednokrotnie zaskoczeni, jak będę wam opowiadał o różnych rzeczach w filmie. Także tak to jest, moi widzowie. Już gadam prawie siedem minut do was, nie do wiary. Idę teraz do wyjścia z tego parku i będę się już kierował, słuchajcie, do domu. Trzeba jechać do domu, później zacząć właśnie jakąś też pracę. Trzeba iść dzisiaj do pracy. <laughs> I tak, mamy teraz godzinę ósmą trzydzieści dziewięć. Jak nagrywam ten film, specjalnie spoglądnąłem na zegarek. No i tak to jest. Teraz będę robił już podsumowanie tego odcinka. I to jest wszystko, co wam chciałem opowiedzieć w tym filmie. Jakie są mniej więcej nasze plany na przyszłość związane z Bukaresztem, czyli o tym, że chcemy się wyprowadzić z tego miasta i robimy coś w tym kierunku. Pewne rzeczy się dzieją, ale potrzebują na razie ciszy. Poza tym powiedziałem wam również o tym, że Bukareszt jest naprawdę brudnym miastem, jest zakorkowanym.
I o tym również, że ma też swoje możliwości związane właśnie z pracą i chyba to jest największy plus tego miasta. Największy plus tego miasta, bo jest stolicą, jest dużym miastem i wszystko się dzieje wokół właśnie Bukaresztu. Dlatego to są takie moje przemyślenia. E, wiem, że wypowiadałem się o Bukareszcie ostatnio naprawdę w jakichś tam z-, złych słowach, trochę jestem sfrustrowany mieszkaniem w tym Bukareszcie, dlatego daję sobie też upust w moich filmach, mm, jeśli chodzi o to miasto i no i tak je krytykuję też. Krytykuję je właśnie najbardziej z tej strony, jak tutaj jest brudno, jak jest, e, zakorkowane i tak dalej. No po prostu to są takie rzeczy, które mnie tutaj bardzo denerwują, przeszkadzają. Mm, no i wiecie jak jest, wiecie jak jest. Po prostu się wypaliłem. Muszę powiedzieć, że się wypaliłem Bukaresztem po czterech latach mieszkania w tym mieście. No i to są takie moje konkluzje, takie moje doświadczenia, jeśli chodzi właśnie o Bukareszt. Wiem, że ogląda mnie tutaj też, e, jakaś część Polonii, która mieszka w Rumunii. E, napiszcie też, napiszcie komentarze, co wy uważacie, jeśli chodzi o miasto Bukareszt, jak wam się tu żyje, e, czy planujecie tutaj zostać, czy może oglądają też osoby, a wiem, że dużo Polaków, którzy mieszkają w Rumunii, to nie mieszkają tylko w Bukareszcie, mieszkają też w innych większych miastach, w Timișoara, Cluj-Napoca i też byłem zaskoczony, jak gdzieś tam, e, słyszałem, że w jakichś małych miejscowościach, także możecie napisać, skąd oglądacie, jestem bardzo ciekawy i pochwalić się też, napisać opinię, napisać komentarz, e, jak tam jest w tych miejscach, w których jesteście, czy jest lepiej, czy wyobrażacie sobie na przykład mieszkać w Bukareszcie, czy się zgadzacie z tym, co ja powiedziałem, czy wam przeszkadzają te same rzeczy, które mnie przeszkadzają, a może nie, a może widzicie tutaj same plusy i same superlatywy, jeśli chodzi o to miasto. Napiszcie whatever you want, <laughs> tak, co tylko chcecie. A ja już wychodzę z tego parku. To jest wszystko, co wam chciałem opowiedzieć w tym filmie. Taki spontaniczny, luźny odcinek o moich przemyśleniach związanych z tym miastem Bukareszt oraz jakichś częściowo planach związanych z naszą przyszłością niedaleką. Także tyle, tyle drodzy widzowie. Kończę ten film. Życzę wszystkim miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek oglądacie. Tak jak powiedziałem, komentujcie, lajkujcie. Może udostępnijcie ten film, spróbujcie go udostępnić. Jeżeli wam się podobało, udostępnijcie, żeby ktoś jeszcze sobie obejrzał.
Może będzie po prostu ciekawy posłuchania tego, co opowiedziałem. No i tyle. Tyle z mojej strony. Żegnam się z wami. I, a, jeszcze zapomniałem powiedzieć, subskrybujcie ten kanał, subskrybujcie, tak? Bo wtedy będzie się rozwijał i <laughs> będą większe możliwości, jeśli chodzi o YouTube. Także okej, kończę. Do zobaczenia w następnych odcinkach.